Siema widzowie, jest dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rok temu była Polska Arabia, wtedy mój idol Piotr Zieliński, Robert Lewandowski strzeli gola i Wojciech Szczęsny obronił strzał Arabii Saudyjs-, Saudyjczyka. A, te, a tutaj druga kolejka tu turnieju listopadowego w FIFA siedemnaście. No to, no to zaczynamy. Włochy, Paragwaj. O, tutaj we Włoszech kontuzja. Bajzaki. I za niego wejdzie Elsz. No to zaczynamy. Włochy, Paragwaj. A, Gianluigi Buffon jeszcze na bramce. Był Thiago Motta, który teraz jest trenerem. Teraz zauważyłem. A tymczasem Pele, Graziano Pele, nie ten z Brazylii, co nie żyje. Żółta kartka. Santa Cruz, jak święty Mikołaj prawie. Alessandro Florenzi bohaterem Włochów i dzięki niemu Włochy zdobywają pierwsze trzy punkty na tym turnieju. Teraz Francja, Chile. Wtedy wicemistrzowie Europy i mistrzowie Ameryki, Copa America dwukrotni, bo wtedy Francja jeszcze nie broniła tytułu mistrza świata. A teraz już broni wicemistrzostwa, bo jak wiadomo z Argentyną przegrała w finale, a tymczasem Sania, jak Sanie, czerwona kartka. Alexis Sanchez wykorzystał rzut karny. A więc Chile wygrywa z Francją. Boliwia, Kolumbia. Starcie Ameryki Południowej w FIFA dwadzieścia dwa, takiego nie ma już. W pierwszej minucie Cuadrado, czerwona kartka.
Walia Węgry. O, tutaj trzeba zmienić Garetha Bale'a, bo czerwona kartka. Sam Wo- Vokes wejdzie. O, King jak król. Chyba. Węgry do boju, no bo to bracia Polski, a wiadomo, Pol, Polak i Węgry dwa bratanki. No bez Garetha Bale'a muszą sobie poradzić. Te, teraźniejszego golfisty, Romsey, Romzinkanu strzela bramkę. Williams. No i Walia dwa zero. Teraz e, zagraniczni skoczkowie z Egiptem zagrają remis z Niemcami, więc jest, na, więc jest szansa. No Egipt to słabszy rywal niż Niemcy i teraz też. No ale niestety Egipt podejmuje prowadzenie. trzy zero zagraniczni skoczkowie przegrywają z Egiptem. Egipt ma pewny awans. Teraz Niemcy, Indie, André Schürrle wtedy jeszcze był i nie, Lukas Podolski też się pożegnał. Aktualnie gra w Górniku Zabrze, chyba że odszedł, bo nie wiem, bo ten odcinek nagrywam latem. O, Leroy Sané strzela bramkę jeden jeden. Niemcy, Egipt. Hector... Uch! Uhuhu, jaka sensacja! Indie dwa jeden z Niemcami. Katastrofa! Turniej dla Niemiec. Teraz polscy skoczkowie zagrają z Kamerunem. Również drużyna z Afryki. Egzotyczny wyjazd naszych skoczków.
Z Kamerunem, znaczy się sensacja, że Indie wygrały z Niemcami, tak. Chociaż no, Polska nawet wygrała w czerwcu. No niestety polscy skoczkowie przegrają trzy zero, to jest i Kamerun wychodzi z grupy. O i teraz me, mecz y, Polska-Urugwaj, co ciekawe, dwa tysiące siedem, jesienią dwa tysiące siedemnastego się pożegnał król Artur Boruc z kadrą, a, z kadrą w meczu z Urugwajem, z towarzyskim. A tymczasem prowadzimy jeden do zera, Robert Lewandowski strzelcem bramki. Obyśmy... Kolejna bramka Roberta Lewandowskiego. No i wygrywamy dwa do zera z Urugwajem. Król Artur, czyste konto. Szwecja, Belgia, Eden Hazard. W pierwszej minucie już. Alde, Toby Alderweireld, ciężkie nazwisko. trzy zero. trzy zero wygrywa Belgia ze Szwecją. Teraz Holandia R P A. To ciekawe, Holandia zdobyła srebrny medal na mundialu w R P A. A cztery lata później w Brazylii. Złoto... Nie, co ja plotę, brąz. Yy, yy, no a później niezakwalifikowanie się cztery lata później. A później to ćwierćfinał. A tymczasem kolejna sensacja. R P A remis z Holandią. Więc R P A nadal walczy. Słowenia, Anglia.
dwa jeden. Anglia wygrywa ze Słowenią. Teraz Brazylia, Austria. Gil kontuzja. Ma takie nazwisko. Już te, o, Filipe Luis wtedy jeszcze był. Czy ma polskie korzenie. Czekajcie, muszę sobie położyć. David Luiz. Oho, ho. Jeszcze damy sobie... No nie wiem. O, Marquinhos młody, Danilo młody za Roberto Firmino sobie damy na łapkę. Austria, Brazylia, zaczynamy. Ferna. O, sensacja! Jak na razie. Austria wygrywa z Brazylią jeden do zera. dwa zero! Co tu się dzieje? William bramka na pocieszenie. Co tu się stało? Na początku Niemcy dwa jeden, znaczy te, Indie dwa jeden z Niemcami, a teraz yy, Austria dwa jeden z Brazylią. Co za sensacje. Szwajcaria, Portugalia. Powtórka jednej ósmej z tamtego mundialu. Wtedy Fernando Santos e, Cristiano Ronaldo na ławkę posadził. Co tu, co, co tam się stało? Co tutaj się dzieje w tej kolejce? Nani dwie bramki i Portugalia wygrywa. Bułgaria, Chiny. Uj, czerwona kartka i kontuzja.
O, Marquinhos również. O, coś ten, coś ten, pił, coś ten piłkarz w czerwonej koszulce przypomina barwy Cracovii. No nie. A Aleksandrow wtedy grał w Legii chyba. Ile się nie mylę. A Iwanow jak ten zwarty Fin. Uj. Dobra. Już. No to zaczynamy. Bułgaria, Chiny. jeden jeden. No jak na razie. dwa dwa. Tutaj się spodziewałem, że Burka, Bułgaria szczerze wygra, no bo Chiny to jest... No, silną mają ligę, bo tam grali gwiazdy. A reprezentatywy już nie mają takiej dobrej. O, tutaj kontuzja w, w Peru. Już. No to zaczynamy. Niewykorzystany karny w Peru. Flores, bramka. Banega, Tapia. Czyżby... Można powiedzieć, że kolejna sensacja. Najpierw Indie dwa jeden z Niemcami, potem Austria dwa jeden z... Kto tam był? Austria dwa jeden, dwa jeden z Brazylią, a teraz kolejny dwa jeden. Peru dwa jeden z Argentyną, chociaż... Chociaż Peru grało z Argentyną o trzecie miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym w Copa America. Dobra, teraz ostatni mecz na dziś. Wenezuela, Hiszpania. U, tutaj Alvaro Morata, niestety koniec turnieju dla niego. Wtedy był Julien Lapaduli, jakoś tak się to mówi. Ale no, historia tego selekcjonera jest taka, że, że później musiał Musiał po prostu odejść na rzecz Realu przed Mistrzostwami Świata i zastąpił go inny szkoleniowiec. Dodamy sobie jeszcze Marc Bartra do składu za... U, Piqué już zakończył karierę, Ramos słaba forma. A, dobra. Damy sobie Ikera Casillasa na bramkę. On już dawno zakończył karierę i był świetnym bramkarzem reprezentacji Hiszpanii. Wygrał i Mistrzostwo Europy, i Mistrzostwo Świata. A teraz gramy z Wenezuelą. Dałem Hectora Bellerina, wtedy e, grał w Barcelonie przez po, na początku poprzedniego sezonu. Piqué żółta kartka, Piqué żółta kartka, Silva gol. jeden zero. Iker Casillas czyste konto. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku, więc papa widzowie, papa. Pa.